Zgodnie z przepisami artykułu 7 ustawy 12, ust. 12 tzw. dyrektywy tytoniowej wyroby tytoniowe inne niż papierosy i tytoń do samodzielnego skręcania papierosów są zwolnione z zakazu stosowania aromatów charakterystycznych. Komisja Europejska przyjmuje akty delegowane w celu zniesienia tego zwolnienia w odniesieniu do konkretnej kategorii wyrobu, jeśli nastąpi tzw. istotna zmiana okoliczności. Oznacza ona wzrost wielkości sprzedaży danej kategorii wyrobu o co najmniej 10% w co najmniej 5 państwach członkowskich lub wzrost częstości spożycia wyrobów tytoniowych w grupie konsumentów poniżej 25 roku życia o co najmniej 5 punktów procentowych w co najmniej 5 państwach. W każdym razie uznaje się, że do istotnej zmiany okoliczności doszło, jeżeli wielkość detalicznej sprzedaży danej kategorii wyrobów przekroczy 2,5% całkowitej sprzedaży wyrobów tytoniowych na poziomie unijnym. Zgodnie z danymi Komisji Europejskiej w ostatnich latach wielkość sprzedaży podgrzewanych wyrobów tytoniowych wzrosła o 2009%, natomiast całkowita wielkość ich udziału w rynku wyrobów tytoniowych w Unii Europejskiej kształtuje się obecnie na poziomie 3,33%. W związku z tym Ministerstwo Zdrowia podziela stanowisko Komisji Europejskiej wskazujące na pojawienie się istotnej zmiany okoliczności wymuszającej przyjęcie odpowiedniego aktu delegowanego na poziomie całej Unii Europejskiej, mającego na celu zniesienie zwolnienia z zakazu stosowania aromatów charakterystycznych w podgrzewanych wyrobach tytoniowych. Projekt ustawy o zmianie ustawy o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych wynika z obowiązku implementacji przez państwa członkowskie dyrektywy delegowanej Komisji z dnia 29 czerwca 2002 i zmieniającej dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady w odniesieniu do zniesienia niektórych zwolnień w przypadku podgrzewanych wyrobów tytoniowych. Należy zauważyć, że zgodnie z artykułem 2 ust. 1 dyrektywy państwa członkowskie Unii Europejskiej powinny stosować jej przepisy od dnia 23 października 2023 roku do dnia dzisiejszego. Według mojej informacji wyżej wymienione przepisy wdrożyły 22 państwa członkowskie Unii Europejskiej. Projekt ustawy zakłada dodanie dodatkowej definicji podgrzewanego wyrobu tytoniowego w artykule 2 ustawy. Ponadto zaproponowana nowelizacja odpowiednio modyfikuje artykuł 7e ustawy, który implementuje zmiany w artykule 7 ust. 12 dyrektywy 2014/40 Unii Europejskiej. Jednocześnie projekt nie wprowadza zwolnień w oznakowaniu wyrobów tytoniowych do palenia innych niż papierosy, tytoń do samodzielnego skręcania papierosów i tytoń do fajki wodnej. Tym samym nie są wprowadzane zmiany w zakresie oznakowania podgrzewanych wyrobów tytoniowych, jeśli zostaną zarejestrowane jako wyroby do palenia. W celu umożliwienia producentom i importerom wycofania się ze sprzedaży podgrzewanych wyrobów tytoniowych posiadających aromat charakterystyczny, zakłada się, że podgrzewane wyroby, których dotyczy zakaz wprowadzania do obrotu, będą mogły być udostępnione po raz pierwszy w celu dalszej sprzedaży albo udostępnione po raz pierwszy w celu wprowadzenia do obrotu lub pozostawać w obrocie nie dłużej niż przez okres 9 miesięcy od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy.
Zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami ustawy przed wprowadzeniem do obrotu nowatorskich wyrobów tytoniowych producenci są zobowiązani do przedłożenia prezesowi Biura do Spraw Substancji Chemicznych szczegółowych informacji na temat wyżej wymienionych wyrobów. Takiego zgłoszenia dokonuje się w terminie co najmniej 6 miesięcy przed dniem planowanego wprowadzenia wyrobu do obrotu. Natomiast prezes Biura do Spraw Substancji Chemicznych wydaje zezwolenie albo odmawia jego wydania w terminie 5 miesięcy od dnia zgłoszenia. Zaproponowane 9 miesięcy okresu przejściowego zapewni, że producenci będą w stanie wypełnić wymogi wyżej wymienionej procedury zgłoszenia nowych nowatorskich wyrobów tytoniowych w terminach opisanych powyżej. Proszę Państwa, oczywiście proszę o przyjęcie ustawy bez poprawek, gdyż jest to prosta implementacja dyrektywy unijnej, rzeczywiście opóźniona. No my podjęliśmy pracę nad tą implementacją na początku zeszłego roku. Były również pewne kontrowersje dotyczące terminu wejścia tej ustawy. A dlaczego? Ponieważ ta implementacja, znaczy ta dyrektywa powstała w nieco innych okolicznościach rynkowych. Znaczy wówczas nowatorskie wyroby tytoniowe były w pewnym sensie odpowiedzią branży na zakaz aromatyzowania papierosów tradycyjnych. Tych tradycyjnych, które zapalamy od zapałki, znaczy zapalają osoby, które palą. Więc wówczas niewątpliwie ta dyrektywa miała większe znaczenie, była bardziej istotna. W momencie, kiedy my już podjęliśmy te działania, kiedy już termin wprowadzenia tej implementacji minął, bo było to w 2023 roku, zastanawialiśmy się, jak połączyć wprowadzenie tej ustawy, tej dyrektywy z innymi rozwiązaniami, które planujemy i które wprowadzamy obecnie. Ale to nie miało tak bardzo dużego znaczenia, natomiast niewątpliwie miało również znaczenie dla branży, dla osób, które no, zgłaszały pewne zastrzeżenia, dla innych ministerstw, ale ostatecznie sposób wprowadzenia tej ustawy jest jak najbardziej spójny z prawem unijnym oraz z rozwiązaniami, które były wprowadzane w innych krajach. Tutaj pytanie o te, może korzystając już z tego, że wiem, jakie były pytania, oczywiście na pytania również będę odpowiadał, ale jeżeli pan marszałek pozwoli, to już w tej części. Rzeczywiście Różne kraje różne dawały te okresy przejściowe, ale na przykład dawały takie do wyprzedaży, do czasu, kiedy wyprzedadzą cały towar. Albo rok. Oczywiście były takie, które również miały krótszy termin. Tutaj u nas, tak jak w uzasadnieniu, które podałem, my jesteśmy zobligowani przepisami Biura do Spraw Substancji Chemicznych, które ma 5 miesięcy na wydanie opinii, gdzie z kolei ktoś, kto chce wprowadzić na rynek, ma to złożyć na 6 miesięcy przed planowanym wprowadzeniem na rynek. Stąd te terminy wymusiły nieco dłuższy niż 6 miesięcy okres wejścia w życie tej ustawy, stąd jest 9 miesięcy. To właściwie była główna przyczyna, że musielibyśmy zmieniać przepisy innych aktów prawnych, kiedy byśmy wprowadzali, byłby pewien konflikt, co na pewno byłoby przedmiotem również jakichś sporów prawnych i innych i pewnie legislacyjnych zastrzeżeń, gdybyśmy inne terminy przyjęli. Stąd jest ten termin 9 miesięcy. To właściwie dyskusja wokół tej ustawy na tym polega. No to może w tej części tyle, jeżeli będę...
Panie ministrze, tam jeszcze było pytanie o skutki finansowe, już tak wyprzedzające pytanie.
Aha, skutki finansowe tak, oczywiście. Oczywiście. One są dość trudne do oszacowania, gdyż zakładamy, ile procent akcyzy ubędzie, jeżeli przestaną być te towary sprzedawane. Uważamy, że to będzie na poziomie około 80 milionów złotych rocznie. Taki ubytek może nastąpić, ponieważ uważamy, że nastąpi pewna redukcja również po prostu używania tytoniu jako takiego. Oczywiście jest możliwość, że użytkownicy przejdą na jakąś inną formę, ale zakładamy taki maksymalny spadek o 80 milionów, no i również pewne skutki finansowe może ponieść Biuro do Spraw Substancji Chemicznych, gdyż ono wydając zezwolenia, pobiera opłaty, nie zezwolenia, tylko opinie i rejestrując te wyroby, ono pobiera pewne opłaty i te opłaty mogą wynosić około 10 milionów złotych, jeśli patrzeć na dotychczasową ilość zgłoszeń tych produktów, więc to są tego rodzaju wartości, aczkolwiek oczywiście musimy to przeliczyć w drugą stronę, to znaczy ilość osób, które no, nie zachorują, nie będą obciążeniem dla systemu opieki zdrowotnej i tak dalej, no to tutaj będziemy mieli oczywiście ograniczenie kosztów w innym miejscu. Więc, a poza tym no, stanowisko rządu jest takie, że oczywiście akcyza jest pobierana, ale jeżeli będziemy obserwowali spadki różnych uzależnień, to oczywiście jesteśmy za tym, żeby zarówno przychody z racji sprzedaży alkoholu czy tytoniu spadały i na pewno w bilansie finansowym kraju będziemy mieli z tego powodu zyski. Dziękuję.